Złą arytmię serc każdy człowiek dobrze zna. Trudny życia los możesz wygrać ty lub ja.
Panie doktorze, tyle szmalu mamy. Mały narzucik sprzedałam i wątrobę, i teraz do profesora Religi.
Wszystkie zlecenia poszły?
Wszystkie szczepy, wszystko, wszystko i zapalenia płuc, i przeziębienia, i wszystko sprzedałam. Znaczy jedną rzecz zostawiłam.
Co?
Jeden przeszczep zostawiłam, piersi jeden przeszczep.
A kogo?
Tak myślałam, że dla siebie.
<laughs> Po moim trupie, siostro. Nawet jak ja bym umiał to zrobić, to bym się nie zdecydował. Siostra po 60 latach takiej równowagi z piersiami mi się będzie na twarz przewracać na każdym kroku. Wykluczone. Proszę Państwa, bardzo ostry dyżur. Oglądajcie w STUDIOMED TV. W kolorze.